Wyjście analogowe można dowolnie skalować. Najpierw musisz odblokować dalmierz. Zaświeci się dioda LED Q1 Near. Teraz naciśnij trzykrotnie przycisk Select, aby zaświeciła się dioda LED Q2 Near. Obiekt zostanie umieszczony w dedykowanej minimalnej odległości dla wyjścia analogowego. Wciskając przycisk Set, programujesz dalmierz na daną odległość. Zaprogramowany punkt jest teraz sygnalizowany przez dwie diody LED Q1 i Q2, gdy migają dwukrotnie. Po krótkim naciśnięciu przycisku Select zapala się dioda Q2 Far. Obiekt zostanie umieszczony w dedykowanej maksymalnej odległości dla wyjścia analogowego. Wciskając przycisk Set, programujesz dalmierz na daną odległość. Zaprogramowany punkt jest również sygnalizowany przez dwie diody LED Q1 i Q2, gdy migają dwukrotnie. Na koniec możesz zablokować czujnik. W tym celu należy przytrzymać przycisk Select przez 5 sekund. Teraz widać, że wyjście zmniejsza lub zwiększa poziom sygnału w zależności od odległości.